Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy gadali na ome T V i podrywali dziewczyny, oczywiście, czyli taki standardzik, ale dzisiaj będę wykorzystywał wasze teksty na podryw, które napisaliście mi pod jednym z odcinków. No i widzowie, mamy taki tekst: wyglądasz, jakbyś urodziła się dziesiątego października. Czemu? Bo jesteś dziesięć na dziesięć. I ten tekścik, szczerze, bardzo mi się podoba. Ja bym go dał na kategorię rizz, ale jeżeli dziewczyna nam poda Instagrama, to wtedy damy go na kategorię randka.
Dobry wieczór.
Jesteś jakąś jesieniarą, co?
Niekoniecznie, aczkolwiek w tym roku mam vibe jesieniary.
Bo wiesz co? Ty jeszcze mi dajesz taki vibe, jakbyś się urodziła dziesiątego października.
No niestety nie, no. Byłeś blisko, ale no nie.
Ale wiesz dlaczego? Bo jesteś dziesięć na dziesięć.
Z mojej daty urodzenia wynika to, że jestem dziewięć na dziesięć.
No dobra, chodziło o tekst na podryw, Jezus Maria. Słuchajcie, może ja trafiam na złe osoby, albo ten tekścik to jest po prostu typowa średniawka. Nie powiedziałbym, że cringe, ale wychodzi na to, że chyba to jest średniawka. No, próbuję jeszcze raz, ostatni raz i zobaczymy, co z tym zrobimy.
Hello?
Hello?
Blonde doesn't suit you, sorry, to be honest.
It suits me. This is how God created me. It have to suit. Has to. Sorry, my English bad. My English very bad.
Słyszę, słyszę.
A ty Polski, ty z Polski jesteś?
Ja też z Polski. Tak.
I dlaczego mi mówisz, przepraszam bardzo, że mi nie pasuje blond?
No nie pas... Nie wiem, do mordy ci trochę nie pasuje.
Którego się urodziłaś?
siódmego lipca.
Tobie też to nie pasuje, bo tobie by pasował dziesiątego października, bo, bo jesteś dziesięć na dziesięć, słuchaj.
Wow. I za to dostałeś skipa.
A następnym tekstem od widza jest: bolą cię nogi, bo cały czas chodzisz mi po głowie. To uważam, że fajne. Ja rizz, no znowu dla mnie to jest rizz, dla mnie to jest dobry tekst, ale zaraz ome zweryfikuję, tak okaże się, że to też będzie ciulowe, ale mi się to podoba. Siema!
Hej.
Ty masz chłopaka w ogóle?
Nie. Gdybym miała, to bym pewnie siedziała na ome, a ja tutaj szukam chłopaka.
Szukam, no słuchaj, tak się składa, że ja też szukam dziewczyny, nie? A ile masz lat?
Hej. dwadzieścia trzy.
Bolało cię te, jak to robiłaś te kolczyki?
Nie.
A bolą cię nogi?
Nie, akurat nie.
A to dziwne, bo ciągle chodzisz po mojej głowie, słuchaj.
Już nie wytrzymam tego! Potnę się, chuje!
No, spodziewałam się tego.
Okej, okej, czyli ty znasz te wszystkie tekściki, tak? To już jest przedymane, tak? No to załóżmy sobie, że są takie kategorie. Randka, rizz, okej, średniawka, cringe. Gdzie byś to dała?
Zależy, kto by to był. Jeżeli chodzi o ciebie, no to oczywiście, że randka. <laughs>
Nie potnę się!
Oj, widzę te energetyki na szafce tam, widzę. Ale ja też piję teraz, tylko że Holy. Alternatywa taka dla energetyków. Ale dobre, możecie sobie sprawdzić.
Nie piłam. Ale dzięki. Spróbuję.
Holy Energy to świetna alternatywa dla klasycznych energetyków. Nie dość, że ma lepszy skład, to w dodatku o wiele lepiej smakuje. Zapewni ci energię na cały dzień i poprawi koncentrację, co realnie przekłada się na lepsze wyniki w grach. Sam ostatnio ogrywam Battlefielda sześć i z Holy to czuję się, jakbym miał legalnego aimbota. Dla mnie bardzo dobrze Holy sprawdza się również w szkole, ponieważ biorę taką małą saszetkę, wrzucam ją do plecaka i jadę. Zawartość saszetki wsypuję do mojego shakera, zalewam pół litra wody, mieszam i gotowe. Tylko uważajcie, bo ja jak otwieram Holy u siebie w klasie, to czuję się, jakbym otworzył paczkę chipsów, bo każdy chce spróbować. Na stronie znajdziesz ogromną ilość smaków, dlatego łatwo się pogubić, ale mam dla ciebie idealne rozwiązanie. Jest to starter pack. Zawiera siedem smaków po dwie saszetki z każdego rodzaju, także łącznie macie czternaście saszetek i wraz z zestawem otrzymujesz również taki shaker, także wszystko, czego potrzebujesz na start. A z kodem serfero otrzymasz dziesięć procent zniżki na wszystkie produkty na sklepie. Gdy już wybierzesz swój ulubiony smak, to możesz przejść na puszkę. Taka cała puszka zawiera pięćdziesiąt porcji. Na stronie napisane jest, że wychodzi wtedy trzy złote i czterdzieści groszy za jeden napój, ale dla wtajemniczonych, co mają kod serfero, mogą skorzystać ze zniżki dziesięć procent i wtedy wychodzi wam tylko trzy złote i sześć groszy za jeden półlitrowy napój. Wystarczy, że przechodząc do koszyka wpiszesz w kodzie promocyjnym kod serfero. Holy oferuje nie tylko energy, ale również iced tea, milkshake'i oraz hydration, co naprawdę pomaga nawodnić organizm. Jest to super opcja dla sportowców, ale i również dla studentów, takich jak ja, co po imprezie muszą iść na studia i następnego dnia szybko muszą się zregenerować. Link do strony znajdziesz w opisie, a z kodem serfero otrzymasz dziesięć procent zniżki na wszystkie produkty.
Ej, a ty co robisz, jak na przykład na Omegle widzisz jakieś zboczusie i na przykład jakiegoś giganta ci wyskoczy?
No to ja wtedy wyciągam jeszcze większego giganta i go nie śmielam.
<laughs> To co robisz?
<laughs>
Miał na imię... O. Kurwa mać.
Jak miał na imię?
Karol.
Karol. Kupił królowej Karolinie kola kor... No i spierdziłem. Dobra, dziękuję, do widzenia.
Ale śmieszne.
To miłe. Naprawdę. <laughs> Jak się przestraszyłem! O mój Boże! Siema.
Serfero, ty chuju!
A dlaczego tak agresywnie? I czego, czemu ty słuchasz jakichś indyjskich piosenek?
Pora umierać.
Czemu leżysz w samych majtach na ome?
<laughs> Bo mogę iść za. Ej, ty to nagrywasz?
Idę dalej.
Nagrywasz to?
Streama mam.
Kurwa. Szkoda.
A co?
Nie, nic, nic, nic. Nothing, nothing.
Okej. Założysz spodnie?
A czemu mam założyć spodnie X D?
<laughs> No bo dlaczego ty leżysz bez spodni na ome?
Ej, dobra, to zaczekaj, założę spodnie.
No załóż może lepiej.
Ej, ty masz brata, co nie?
No?
A starszego czy młodszego?
Młodszego.
Okej, a ma dużego?
A znasz Alberto?
Znam.
U, on jest taki fajny, taki czarny, pijany. To nie ma dużego kurwa.
Nie wiem, dlaczego weszłaś tu bez spodni.
Zamknij mordę, to jestem dziwna, to no.
A to jest uważasz normalne?
No, dla mnie to jest normalne. Moja koleżanka wczoraj pokazywała cycki.
Okej, okej, okej. Dlatego mówię, że ciężko znaleźć żonę w dzisiejszych czasach, nie?
No, dosłownie.
Ty taka nie jesteś, co?
Nie, nie jestem. <laughs>
Ej, ty masz usta zrobione.
To.
Ty.
Tak.
Naturalne ma.
Naturalnie masz takie ładne usta.
Dziękuję.
No to powiem ci, że Bozia cię obdarowała bardzo ładnie. A macie chłopaków czy coś?
Nie.
Nie bolą cię nogi?
Nie?
Okej, to dziwne, bo ciągle chodzisz po moich myślach, wiesz. <laughs> Ale ty, Weronika, za to wyglądasz, wiesz jak co? Jak moja crush z dzieciństwa to była dziewczyna Nitrozyniaka i ty tak wyglądasz. Wiesz jak wygląda dziewczyna Nitrozyniaka?
Nie.
Ogólnie bardzo lubię jeść w restauracji jakiejś. Ty umiesz gotować. Okej, to bardzo dobrze się składa, Weroniko. Ja mam samochód, to nie jest problem. Ja jestem z Wrocławia. Yy, mogę wpaść. No możesz podać Instagrama. Złapiemy się na jakieś wyjście czy coś.
A dzisiaj miałeś jechać do Wrocławia.
I czemu nie przyjechaliście?
Możesz po nas przyjechać.
Bo jutro mam szkołę.
No dobra, jakbym teraz po was przyjechał, to byście wyszły chociaż na chwilę?
No.
No i moi drodzy, jesteśmy z Weroniką. No i teraz pytanie, co zrobić mam z tym tekścikiem? Jedna zhejtowała, druga powiedziała, że zajebisty, więc chyba dajmy go na okej po prostu, zależy na kogo się trafi. A następnym tekstem jest, moi drodzy, tekścik. Gdybyś była klejem, to byś była klejem na gorąco. I kurde, ten tekst, zawiodę się, jeżeli dziewczynom się nie spodoba. No ja bym go dał aż na randkę po prostu, ale dam na rizz, jak będzie randka, to będzie randka. Ale to, to jest dobry tekst. Nie słyszałem tego nigdy.
Oh my God, bro. Oh, hell.
Co on robił z tą rączką? Zostaw tą rękę. <laughs> Gościu musiał się zastanowić, czy on widzi dobrze na oczy. Ej, uważaj.
A na co mam uważać?
Na tych panów tutaj takich nie, nieładnych.
To są moi przyjaciele. Nie martw się.
Co? Co to znaczy, że to są twoi przyjaciele?
Mamy mega dobry kontakt. Nigdy ich nie skipuję.
Dlaczego? To co robisz z nimi w takim razie?
Rozmawiamy, rozmawiamy.
Yo! Yo, yo, yo! Co to za nóżki za darmo? Ej, dziś jest bardzo dziwny dzień na ome T V. Naprawdę bardzo dziwny, bardzo. Będziemy zastanawiać, czy to były męskie nogi, czy damskie. Możecie obstawiać w komentarzach, moi drodzy, i zostawcie łapkę w górę pod filmem. Pozdro.
To znowu ty!
To przeznaczenie!
No cześć piękna.
Trochę przeznaczenie, stary.
No, wydaje mi się, że tak. Nie! Nie, kurwa, dostałem bana, no! Dzień dobry.
Dobry dzień.
O, pani ma już męża?
Proszę?
Ty masz męża już?
Węża?
Męża, męża!
Okej, kurwa, sorry.
Husband, you have?
Y, I don't
Bo ty masz ring, wiesz o co chodzi?
think.
No.
Dostałam na osiemnastkę od koleżanki. On ma już cztery lata.
Wow, to ty już jesteś stara kobieta, co? I męża jeszcze nie masz, to ty musisz się brać, słuchaj, za tych chłopaków.
No tak, już, już lecę.
Ty jakbyś była klejem, to na bank byś była klejem na gorąco, wiesz?
Wow, to był żart na moim poziomie, za to szanuję. Jakby daję ci w to było okej. Wiesz, jak się nazywa koza w kleju?
No jak?
Glukoza.
<laughs> Możemy, słuchaj, iść na jakąś kawkę, herbatkę, ja jestem otwarty.
No to może coś niekonwencjonalnie, jakaś matcha.
Macza, tak, no ja słuchaj, u mnie nie ma czegoś takiego, bo jestem ze wsi. Yy, ale słyszałem bardzo różne opinie od warszawiaków, yy, że to bardzo dobre jest podobnież.
Zależy, jaki masz gust. Jedni kochają, jedni nienawidzą. Ale, ale jest, jest dobra, ja lubię bardzo.
To ty jesteś z jakiegoś większego miasta.
Owszem, owszem, jestem.
O, jesteś taka... Mhm, taka jesteś.
Taka?
No.
Taka, taka, czyli jaka?
No, takie paznokcie masz ładne zrobione, taka zadbana kobieta z ciebie. Na macze jeszcze chodzisz, no to taka... Taka. Ty z jakiego jesteś dużego miasta?
Katowice. A kumasz, że w Łodzi nie ma kurwa Łodzi?
Ma to sens. Nie wiem, jak się tam im w ogóle powodzi bez tej łodzi. Nie wiem.
Jesteś z Chin czy co? O co tobie chodzi? To ty chyba Chińczyk jesteś.
To może byś chciała podać Instagrama, co ty na to?
E, jasny kolega, którego nie mam pojęcia, jak się nazywa, więc możesz też powiedzieć, jakieś swoje imię podać.
Nazywam się Wojtek Wojtaszek. Wojtaszki mają bardzo duże ptaszki.
O kurwa.
Ty, ty jesteś jakąś modelką?
Eee, tam.
Wow, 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 ty masz nawet weryfikację na Instagramie?
Taka backa.
Kurde, ty jacht masz nawet.
Jackpot! Mega big win!
No to chyba ci aż tak nie zaimponuje, bo ja jachtu nie mam, słuchaj.
Ile masz hektarów, kurwa?
Ja jeszcze nie mam. To mój ojciec i mój dziadek. To zanim do mnie dojdzie, to jeszcze trochę minie, ale, ale trochę tam będzie, trochę będzie.
To rolnik szuka żony.
Ile masz tych tam followersów, czy jak to tam jest? Czy jak to tam jest?
A malutko. Ja jestem specjalistą do spraw mediów społecznościowych, więc robię firmom e, socjale.
Mm. Jakbyś mi, nie wiem, poprowadziła kanał na YouTubie, żebym miał dużo subskrypcji?
Ja ogólnie jestem dzieckiem YouTube'a. Nie oglądam filmów, tylko na przykład właśnie e, YouTuberów i siedzę w tym mocno. Powiem ci, że ciężko by było się teraz wybić, tak e, nie korzystając z pomocy innego influencera, żeby się zboostować, to nie ma szans.
A, to to jest ciężkie. Czyli jak ktoś zrobił to sam, coś samemu wymyślił, samemu zbudował, to to jest giga ciężkie, to on jest zajebisty, co?
Tak, prawda?
Złapiemy się na jakąś kawkę, herbatkę, fajna dziewczyna jesteś, jak będzie, będę w Katowicach.
Na matę.
Na maczę. Będę do ciebie pisał, kochana, słuchaj. Trzymaj się.
Dobra.
Buziaczki. Pa. Kurde, fajna babeczka! Moi drodzy, zobaczcie, jaki ona ma profil estetyczny na Instagramie. Ona by mnie musiała nauczyć. Wrzuca piękne fotki z jachtów, moi drodzy. Wrzuca piękne jakieś roleczki w ogóle. No to jest, kurde, dziewczyna idealna, no. We dwójkę z tą dziewczyną moglibyśmy mieć wszystko, bo ja potrzebuję kogoś, kto by mi bardzo ładnie poprowadził Instagrama. Ona widzę, że się zna. No i słuchajcie, no i dzięki niej ten tekst z klejem, no to przechodzi na randkę, moi drodzy. Ten tekścik pozwolił mi się umówić z taką fajną dziewczyną na maczę.